Cześć, jestem Kwadrat. Opowiem wam dzisiaj o mojej rodzinie. Należę do wielkiej rodziny figur geometrycznych. Do tej rodziny należą koła i wielokąty. Moją bliższą rodziną są wielokąty. Do tej rodziny należą trójkąty, czworokąty, pięciokąty i wiele innych. Wszystkie mamy wiele kątów i wiele boków. Ja kwadrat do nich należę. W czworokątach też można wyodrębnić rodzinę. Jest nią rodzina prostokątów. Należące do niej figury mają cztery prostokąty i cztery boki. Ja kwadrat mam cztery prostokąty i cztery boki. Do rodziny prostokątów należy moja najbliższa rodzina, rodzina kwadratów. My kwadraty mamy cztery równe boki i cztery równe kąty. Mamy cztery wierzchołki. 1, 2, 3, 4. Mamy cztery kąty. 1, 2, 3, 4. Cztery równe boki. 1, 2, 3, 4. Jestem kwadrat. Cześć!